Hej, cześć, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałbym wam powiedzieć, że to jest pierwszy odcinek z nowej serii.
Pierdolisz.
Banalne poradniki. Banalne poradniki, ponieważ poradniki będą krótkie, jakieś takie 3-minutowe, góra 5, chyba że się naprawdę rozgadam. No i ogólnie one są banalne, ponieważ dla niektórych poradniki wydają się zresztą prostą, że to co będę pokazywał, że to jest proste, ale no niektórzy mają z niektórymi rzeczami problemy. Dzisiaj chciałem powiedzieć, jak zmienić coś, co nas mogło wkurzać już od początku gry. Tak, mówię właśnie o celowniku. Nim nie da się nic zrobić. Błagam. To jest najgorszy celownik, jaki w ogóle wydaje mi się, że wymyślili w GTA. Matko. I to jest najgorsze, że jak jest słońce, a to tak mamy pościg i helikopter jest nad nami i tak chcemy w niego wycelować i nie widzimy tego celownika. Jeżeli mieliście kiedyś taki problem, to ten poradnik może wam pomóc jakoś. No i dobra, i zaczynamy od początku. Czyli wciskamy sobie Escape, przechodzimy w ustawienia, przechodzimy w obraz i tu macie celownik. Naciskacie na celownik i zmieniamy strzałką na złożony. Tu są tylko złożony i prosty. Złożony i teraz Escape, wychodzimy z tego i zobaczcie. Teraz sobie zmienię na moją ulubioną broń, czyli pistolet pancerny. I celownik jest taki, on jest dużo lepszy, naprawdę on jest dużo lepszy, ponieważ go lepiej widać, jest większy i naprawdę można milić rozgrywkę. No i to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie, jeżeli dotrwaliście do końca tego w ogóle poradnika małego. Myślę, że spodobał wam się ten filmik, który dzisiaj nagrałem, że może komuś pomógł. Mam taką nadzieję, no naprawdę jest super ten celownik. No a ja się w ten sposób z wami <laughs> żegnam. No i co, do zobaczenia. Cześć.